Cześć, z tej strony Diler i witam cię w kolejnym odcinku z najlepszej serii na całym świecie, czyli Zagrajmy w Minecraft 1.17. Witam się z wami z bardzo specjalnego miejsca, ponieważ jesteśmy w naszej ametystowej grocie, która jest moim ulubionym miejscem w całym serwerze i nie zaczynam tutaj bez przyczyny, ponieważ bardzo wiele osób napisało mi: Diler, uważaj na te ciemniejsze bloczki ametystu, ponieważ właśnie te bloczki są nie do odtworzenia. Są to bloki, z których rośnie ametyst i faktycznie właśnie na nich rośnie kryształ ametystu, więc bardzo dziękuję między innymi Pawłowi, który napisał mi taką wiadomość. Więc słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będę chciał zrobić naprawdę sporo rzeczy, będę chciał wyruszyć do Netheru, zrobić enchanty oraz pokój dla naszego liska. Więc planów jest naprawdę dużo, weźmy się do roboty, ale zanim to chcę przypomnieć, że odcinki pojawiają się dosłownie codziennie o 9:30 na tym kanale, więc jeżeli jeszcze nie masz budzika, jeżeli nie masz jeszcze dzwoneczka, to koniecznie zrób coś z tych rzeczy, żeby nie przegapić następnych odcinków o 9:30. Pamiętaj o tym, tutaj jest trójka najnowszych widzów, zasubskrybowaj ten kanał, ty też możesz. A, i jeszcze jedna ważna sprawa. Pod poprzednim filmem w dosłownie kilka godzin wbiliście te łapki, o których w ogóle nawet nie sądziłem, że dacie radę, że 7000 łapek w górę zostawiliście. Naprawdę, jestem super w szoku, dziękuję za każdą łapkę w górę. Jeśli pod tym filmem również uda się wbić, może tym razem 8000 łapek w górę, to będzie naprawdę ekstra, więc zostaw łapkę w górę teraz, jeżeli chcesz oglądać kolejne odcinki. Jeżeli lubisz tę serię, to daj znać łapką w górę. Zobaczymy, czy zostawisz łapkę w górę szybciej niż ja wyjdę stąd. Nie no, na pewno szybciej zostawisz, bo ja się właśnie zgubiłem. Więc słuchajcie, widzimy się w naszym domu. W naszym domu znajduje się kilka nowości, między innymi ta oto piękna podłoga oraz tajemnicze drzwi. Dokąd prowadzą te tajemnicze drzwi? Możesz zgadnąć teraz w komentarzu, a zaraz się przekonasz, czy miałeś rację. Jeżeli miałeś rację, przypnąć serduszko. No i tak, rozmnożyłem krówki, krówek jest dużo, dużo więcej teraz. W sumie chciałem rozmnożyć dalej, ale zabrakło mi trochę pszenicy, ale spokojnie, jeszcze to zaraz zrobimy. Słuchajcie, w takim razie muszę pokazać, co za tymi drzwiami. Za tymi drzwiami jest nie kto inny, a Mona Lisek, ponieważ bardzo dużo osób mi napisało również: diler, żeby Lisek się oswoił, musisz go oddzielić od rodziców. Tak. To jest brutalne. Ale liski rzeczywiście trzeba, słuchajcie, oddzielić od rodziców. Małe liski, żeby one zostały oswojone. Ten lisek więc będzie oswojony, jak już dorośnie. Dam mu może kotleta. Chcesz kotleta? Nie chcę kotleta. Może chcesz borówkę? Chcesz borówkę, jesz borówki, dam ci też do pyszczka, masz, jedz sobie. Więc lisek ten, jak wydorośleje, to będzie już siebie słuchać, będzie sobie przynajmniej chodzić za mną, więc bardzo dobrze, a tutaj będzie trzeba zrobić dla niego pokoik. Mona Lisek rośnie w siłę. No i tak, to by było na tyle z nowości. Możemy w takim razie brać się za te wszystkie rzeczy, które mam do dzisiaj zrobienia, bo jest ich bardzo dużo oraz, o kurczę, tu jest chyba papa Mona Liska, on bardzo chyba <laughs> do niego tęskni, bardzo smutne! Ale niestety ten lisek jest mój. Sorki, papa Monalisku. <laughs> Jakby niestety tak nie działa, ten lisek musi być nasz. Ale słuchajcie, mają te liski też dużo borówek, więc myślę, że nie będą marudzić, będzie im dobrze. I słuchajcie, portal do Netheru znajduje się w tamtą stronę i właśnie tam będę chciał wyruszyć, ale jak możesz zauważyć, już mam też troszkę diamentów i będę chciał najpierw ten obsydian zebrać, do zrobienia właśnie enchantingu, stołu do enchantowania, więc zbierzmy sobie trzcinę cukrową, bo ona się właśnie przyda nam na książki, bo książki nam będą super potrzebne, no przecież do enchantowania musimy mieć dużo książek oraz będziemy potrzebowali właśnie w tamtą stronę iść, żeby zdobyć obsydian. Więc nie do końca jeszcze wiem, gdzie chcę zrobić enchanting u mnie w domku, ale mam nadzieję, że uda mi się go jakoś wcisnąć. Będzie go trzeba chyba powiększyć, w sensie mój domek, ponieważ rzeczywiście nie ma tam za dużo miejsca. Okej, jest piękny portal. Ostatni raz, jak tutaj byłem, to miałem kamienny kilof, troszeczkę się pozmieniało, minęło dosłownie tylko kilka dni. Można pisać, czy pamiętasz jeszcze ten odcinek. Mi się wydaje, że to było bardzo dawno temu, ale nie, to by było dosłownie chyba 3 lub 4 dni temu. O mój Boże, jak ten czas szybko leci. Zbieramy więc obsydian i lecimy robić enchanty. Okej, mamy zrobiony, słuchajcie, portal, do którego udamy się w dalszej części tego odcinka, więc oglądaj do końca. Zobaczymy, możesz w sumie też obstawić, czy zginę, ponieważ nie wiem jak ty, ale ja osobiście zawsze w netherze ginę. Praktycznie każda moja przygoda. Ej, piesio! Piesio, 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 mamy kości. Dobra, słuchajcie, to jest nasza okazja, żeby zatopić tego pieska, oswoić go. Mamy pieska? Nie, dzisiaj chyba go nie mamy. Dobra, za 3, kurcze, całe kości. Jakiegoś zombiaka tutaj już wszamał, ale nie, to nie jest cel, słuchajcie, bo nie da się go oswoić, ale o czym mówię? Zawsze w netherze ginę, kurczę. Każda moja przygoda musi się zakończyć jakąś klęską, więc można pytać, czy to tylko ja tak mam, czy jakby to jest coś normalnego, że się po prostu w netherze maniakalnie ginie, więc można obstawić, czy zginiemy już dzisiaj w odcinku, bo to, że w netherze kiedyś zginę, to jestem prawie pewny, ale ten nether od Minecrafta 1.16 naprawdę jest kozacki, więc jeżeli na tym seedzie będę mieć takiego samego farta jak w normalnym świecie, to zapowiada się epicko, ponieważ serio, ten seed jest świetny i trzymam kciuki za to, żeby było też świetnie w netherze, a nie, że wyjdę <laughs> i się spawnuję nad lawą i będą latały gasty i tam utknę, a to jest możliwe. Okej, słuchajcie, w takim razie bierzmy się dalej do roboty. Będę musiał zrobić książeczkę, a żeby zrobić książeczkę, będę musiał zabić te biedne krówki, więc w sumie zanim je zabiję, to jeszcze chcę je rozmnożyć, a do tego przecież będę potrzebować pszenicę, więc zbieramy sobie dużo, dużo, dużo sianka. Super, sianko również musimy zasiać z powrotem, żeby nam rosło kolejne. I swoją drogą też dostałem mega fajne lifehacki od was w sprawach pszczółek i za chwilę wam powiem dokładnie co i jak, ale najpierw zróbmy ten enchant, tak mi się wydaje, a przynajmniej rozmnóżmy krówki. Mu, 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 proszę bardzo. Więc róbcie sobie małe krówki, drogie krówki, a ja wam pokażę fajny trik z pszczołami, o którym w sumie kurczę słyszałem i wiele razy go widziałem, ale nigdy jakoś tego nie zarejestrowałem, a to jest naprawdę dobre. W momencie, kiedy zrobimy sobie ognisko, w sumie to możemy zrobić dwa ogniska. Jedno ognisko będzie takim tutaj pięknym Właśnie, to jest dobry pomysł. Słuchajcie, zrobimy sygnał dymny. To jedno ognisko będzie nam służyło do tego, żeby z daleka widzieć, gdzie jest właściwie nasza chatka, ponieważ jeżeli postawimy ognisko Na sianku, na bloku pszenicy, to wtedy dym będzie lecieć dużo wyżej, więc będziemy widzieć z daleka, gdzie właściwie jest nasz dom. To będzie taki sygnał dymny, tak samo jak znaleźliśmy chyba 2 odcinki temu wioskę, tak samo teraz będziemy w stanie znaleźć zawsze nasz dom, tylko wystarczy, będziemy gdzieś mogli zauważyć ten dym. Tak, słuchajcie, tego na to nie zwracać uwagi, to są jakieś różne elementy mojej pułapki na Monaliska, którego jak widzieliście udało się nam praktycznie już oswoić. A tutaj mamy za to ul. I też wytłumaczyliście mi, o, kto tu śpi? Ej, może zrobimy kolejnego Monaliska. Mogę je rozmnożyć? Czekajcie, tu jest jeden. O, tu jest drugi. O, okej, on zwiewa. On zwiewa. To nie jest takie łatwe. Dobra, chrzanić to. Skupmy się lepiej na pszczółkach. I tak, wytłumaczyliście mi, że dealer nie ma tutaj żadnych pszczółek, ponieważ dlatego, że iż po prostu nie ma kwiatków. Widzicie, tutaj nie ma żadnych dosłownie kwiatków, więc będzie trzeba w przyszłości zasadzić kwiatki, tak żeby te pszczoły tutaj mogły zbierać właściwie miód, bo teraz nie mają jak nektaru zbierać, nie mają jak robić miodu, jest trochę lipens, więc w sumie już teraz weźmy te kwiatki, przesadźmy gdzieś dookoła tego ulu i wtedy będziemy w stanie zbierać miód od tych pszczółek, które tam, przynajmniej mam nadzieję, że żyją w środku tego ula, że to nie jest taki opuszczony, straszny ul. Tylko boję się, że one, kurczę, teraz nie będą nawet w stanie wchodzić do tego ulu. Wydaje mi się, że chyba jednak jest on pusty. Możecie mnie poprawić. Co tu się dzieje? Co tu jest grane? Ale w wielkim skrócie chodzi o to, że jeżeli postawimy ognisko pod ul i zbierzemy miód, to wtedy nie stanie się nic złego, żadne pszczółki nie będą atakować, po prostu będziemy mogli zebrać sobie miód ze środka. Nie będzie takiej przykrej sytuacji jak w poprzednim odcinku. Okej, zobaczmy, co tu się dzieje. Ognisko, jak widzicie, pali się dzielnie i to naprawdę, au, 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 naprawdę mocno, jak widzicie, widać jest całkiem daleka, jest to naprawdę widoczne, aż przez chwilę się wystraszyłem, że coś mi się pali, ale nie, spokojnie, to tylko ognisko. Bobert, nie martw się, jak coś, to tylko jest ognisko, to nie spalisz się chyba, tubeczku, okej? Chyba jesteś bezpieczny. Zbierzmy teraz troszeczkę, o nie, wszystkie te krówki bije biedne. Zbierzmy teraz dosłownie troszeczkę, 3 skóry potrzebuję, 3 sztuki, to nie jest dużo, okej. Czyli, o, zebrałem 4 nawet, a tu są jakieś kotleciorki. Czy ja te kotlety mogę zebrać? O nie, średnio, tak średnio bym powiedział. Przepalmy mięska, w sumie nawet go mamy sporo. Odłóżmy jakieś zbędne rzeczy, a nie, to nie są właśnie zbędne rzeczy, to jest potrzebne. I zróbmy enchanting. Dobra, dużo książek, w sumie 4 to nie jest aż tak dużo. I potrzebuję jeszcze jeden obsydian, no tak. Więc może go wydobędziemy, no właśnie, bo w sumie jakby zapomniałem, że się robi enchanting z 4, a nie z 3. No chodź, chodź, chodź. Okej, kozacko. I wracamy. Kurczę, znowu będę mieć teraz tego pieska, którego nie mogę oswoić, bo nie mam żadnych kości przy sobie. Będę musiał pamiętać o tym, żeby zebrać jak najwięcej tych kości i spróbować go oswoić, bo mega chciałem mieć pieska. A swoją drogą ciekawe, czy Monalisek już urósł i jest duży. Zajrzyjmy do jego tunelu. Aha, Monalisek jest wielki, ale słuchajcie, on chyba chce iść do tych krów. A to jest bardzo niebezpieczne, ponieważ on te krowy może tam chyba powywybijać, a przynajmniej jakoś się tam... O nie, czy on tak desperacko chce iść tam? Monalisku, nie chcesz mięska?
Czekaj, dam ci do buzi ziemię. Wiem, że lubisz ziemię. Weźmiesz ziemię, okej. Nie chcesz zamiast ziemi wziąć kotleta? Tam jest kotlet. Monalisek. Nie, słuchajcie, on nie chce. Czy on? Okej, on... O nie, on wybiegł! Tak coś czułem. Co on robi? Wlazł na skrzynkę. Słuchajcie, Monalisek jest bardzo podejrzany. Trzyma w buzi ziemię. Dobra, ja wezmę tego kotleta w takim razie. Nie chcę, żeby się marnował ten kotlet. Hej. No dobra, póki nie uciekasz, możesz mieszkać na tej skrzynce. Co ty robisz? Monalisku, o co ci chodzi? <laughs> Ewidentnie zaswojony, bo kompletnie się mnie nie boi, nie ucieka ode mnie. Jakby to jest w porządku, ale reszta jest bardzo dziwna, jego zachowanie. Okej, mamy stół do enchantowania i stół do enchantowania może, słuchajcie, nie będziemy robić go w tym głównym pomieszczeniu, bo tutaj rzeczywiście tego miejsca już, kurczę, nie ma, ale możemy przygotować na przykład miejsce gdzieś tutaj. I tak, chciałem zrobić pomieszczenie dla Monaliska, ale kurczę, skubany uciekł, ale jeszcze go tam, ja jeszcze go przekonam, żeby tu wrócił. Coś jeszcze wymyślę na pewno. Póki co jednak trzeba tutaj koniecznie zrobić ten enchanting i też ostatnio pisaliście mi na premierze, że fajnym pomysłem byłby tutaj szyberdach, taki dach oszklony. Kurczę, nie mam już, a mam pół płytki, kurczę, nawet bardzo dużo. Okej, nie wiem, czemu tu była taka dziura. Możesz też napisać w komentarzu teraz, to ty sądzisz, czy powinien tutaj być szklany dach, ponieważ wydaje mi się, że tutaj moglibyśmy zrobić jakąś szklaną ścianę przy tym wzgórzu i właśnie może przy tej szklanej ścianie... O, Monalisek, haha, złapany. Okej, więc słuchajcie, póki co wiem, to jest straszne, ale zamkniemy go tutaj, ponieważ po prostu bardzo chciałbym zrobić dla niego pomieszczenie, żeby on miał jakieś fajne miejsce, a nie latał mi po całym domu, bo tutaj on, kurczę, mógł przecież nawet uciec. Okej, mam farta, że tego nie zrobił, naprawdę. Okej, więc połóżmy, słuchajcie, póki co enchanting tutaj. Obudujemy go niedługo książkami i tak dalej, i tak dalej. No ale zanim to musimy właściwie jakiekolwiek książki zebrać. Więc rozmnóżmy krówki i jeszcze jakieś pewnie się da. No, dokładnie, dało się, więc zróbcie sobie dzidziusie i niestety, ale muszę was przerobić na książki. Sorry, sorry krówki, przepraszam. Okej, udało się. Została jedna krówka, mama krówka i dużo małych dzidziusiów. W sumie nawet słodkie. Więc możemy dalej mięsko przepalać. Ej, już tego mięska, kozacko. No i możemy zrobić więcej książek. Oczywiście, więc mam to wszystko gotowe. Pyk, 3 kolejne książki, 6 w sumie książek. Całkiem, całkiem cacy. Możemy więc zrobić jakikolwiek lepszy poziom niż ten podstawowy enchantu. Myślę, że gitara. I mamy Enchantolini, moi mili. Pierwsze enchanty na Minecraft 1.17. Zobaczymy, co nam właściwie wyskoczy. Więc postawimy może na przykład jedną książeczkę tutaj, drugą książeczkę tutaj. Okej, ten lisek pisze ze ściany, biedny Monalisek, przepraszam, ale zrobimy dla ciebie pomieszczenie, nie martw się. Ale najpierw muszę zenchantować. I zenchantować chciałem przede wszystkim, myślę, mimo że ten kilof jest troszeczkę zepsuty, to myślę, że ten kilof oraz mieczyk. To są dwie takie podstawowe rzeczy, więc zróbmy najpierw kilof. Pyk, na efficiency 1, okej, lepszy niż nic. Smite Sharpness 1, też całkiem, całkiem, no nie jest to jakiś kozacki enchant, ale jest git. Oraz Protection 1, Protection 1, okej, Protection 1, po prostu Protection 1, serio.
Jakby, come on, to jest naprawdę najbardziej podstawowe enchantowanie, jakie mogę sobie wyobrazić, ale w sumie też nie mam jakiegoś wysokiego poziomu, więc się jakoś bardzo nie dziwię. Ale łopata z fortunką? Po co komu taki enchant? Łopata z fortunką. Co może wypadać mi z fortunką? Aha, okej. Flint, w sensie krzesiwo może mi wypadać chyba. Nie wiem, czy coś jeszcze może wypadać dzięki łopacie z fortunką? Możesz mi napisać w komentarzu, czy kojarzysz jakieś enchant, czy jakieś zastosowania fortunki na łopacie, tak czy jak mamy to, <laughs> nie wiem, czy się cieszyć, raczej nie smucić, niczym to nie przeszkadza przecież, więc na pewno co chcę wziąć, to dużo żelaza. Wywalę to, wezmę więcej cobblestone'a, bo cobblestone, każdy chyba z was wie, że jest nie do zniszczenia przez gasty, więc jest naprawdę bardzo fajnym budulcem, jeżeli wybieracie do netheru. Wezmę również złote jakieś, czekajcie, to jest Curse of Vanishing, mogę to założyć, spoko. Złoty hełm, tak żeby mi nie atakowały pigliny. Przyda mi się też także całe złoto, jakie mam w ekwipunku oraz złote jabłko na wszelki wypadek, gdybym miał kłopoty. Okej, więc zostawmy wszystkie rzeczy, które są nam niepotrzebne. Okej, i możemy chyba się wybierać na wyprawę. Tarcza w dłoń, oczywiście. Tutaj załóżmy, będziemy mieli cobblestone. Tutaj położę takie rzeczy jak złoto i żelazo. Koks jabłuszko też. Koniecznie, ale to koniecznie, słuchajcie, chcę wziąć ze sobą lunetę, tak żeby wypatrywać wszystkiego w netherze. No i w sumie chyba mamy wszystko, co nam właściwie jest potrzebne. Więc lecimy w przygodę. A, o, dobra, i a, bo dobra, nie. Przetestujmy nasze enchanty. W sumie mogłem przetestować, o, ej, to się palić, no tak, zapomniałem. Ha, ha, okej. I mamy dwie kości, elegancko. Można nawet uda się nam wziąć Cyryla na wyprawę. To by było kozackie, ale też nie wiem, na ile to jest odpowiedzialne. Jakby wezmę sobie pieska i od razu go wezmę na jakąś bardzo ryzykowną przygodę. Brzmi jak średni pomysł. Okej, siema, czy będziesz moim Cyrylem? Zjadłeś 4 kości. <laughs> W sumie zjadłeś 7 kości. Okej, więc on ewidentnie nie jest Cyrylem, słuchajcie. Ten piesek, konik. <laughs> Ten piesek nie jest Cyrylem, bo on nie słucha się i nie chce się zadomowić. Więc no niestety to nie jest Cyryl, ale jeszcze Cyryla znajdziemy, więc nie martwcie się. Weźmy teraz, może zapalmy tutaj pięknie portal i wyruszamy w przygodę. Mega się cykam, ale też wiem, że może być ciekawie, więc łapa w górę. Okej, i jesteśmy w Netherze. Zawsze ten Nether od Minecrafta 1.17 wydaje mi się fascynujący. Za każdym razem, jak tu przychodzę, to czuję dreszczyk takiej emocji. Okej, więc jest tutaj portal. Tam widzę, że są te boby chodzące po lawie. Okej, one mnie w sumie na razie nie interesują, nawet wędki ze sobą nie mam. A co tutaj mamy fajnego? Są tutaj kości. I to jest bardzo fajna wiadomość, bo to są kości, prawda? Czekajcie, sprawdźmy. To są kości, tak.
Ej, to jest naprawdę fajna wiadomość, ponieważ będziemy mogli przecież z tych kości mieć masę, masę mączki kostnej, a to oznacza masę, masę jedzenia. Więc naprawdę to jest kozacka wiadomość. Myślę, że to jest jeden z fajniejszych biomów netherowych, na których mogliśmy się spawnować, więc jest gitara, okej, mamy tego dużo. W sumie tyle kości mi na razie starczy, nie będę ich zbierać więcej. I też są te różne bloki typu bazalt, bo to jest bazalt, no nie? Czekajcie. Tak, to jest bazalt oraz, jak to się nazywa drugie? Nie, to też jest bazalt, okej. Więc to jest bazalt i to jest naprawdę bardzo fajny bloczek. Myślę, że też go będę chciał wykorzystać jakoś w okolicy. Nie wiem, czy to się nie nadaje na przykład do zrobienia jakiejś ścieżki czy czegoś. Polished bazalt mi się nie podoba, ale ten zwykły jest całkiem fajny, jeżeli chodzi o jakiś taki chodniczek czy coś. Więc coś z tego będziemy mogli wykminić. Jeżeli masz jakieś pomysły, możesz mi napisać. Pamiętaj, że ja czytam komentarze, więc bardzo duża szansa, że zobaczę to, co mi chcesz powiedzieć. A teraz słuchajcie, przyjrzyjmy się temu netherowi. Strasznie tutaj jest ponuro. I na szczęście nie widzę żadnych gastów, jakieś pojedyncze szkielety. Gdzieś tam się pali niebieski ogień, jakiś tam chodzi enderman, a przed nami chyba jest albo bastion, albo twierdza. <gasps> Mówiłem, że ten seed jest kozacki. Jakby nawet nether jest epicki. Mamy, słuchajcie, twierdzę dosłownie chwilę. Tam na dole są jakieś zarośla. Okej, dobra, krzyczurki czerwone. Więc nie jestem pewny, czy jestem gotowy na to, żeby iść na twierdzę. Wydaje mi się, że wolałbym nie iść w dzisiejszym odcinku, ponieważ nie jestem gotowy. Nie mam ze sobą śnieżek, które są po prostu najlepszą możliwą bronią na blazy, więc ja, słuchajcie, tam nie idę, ale możemy tam iść, jeżeli będzie dużo łapek w górę, jeżeli będziecie chcieli, to pójdziemy, słuchajcie, zdobyć twierdzę, a tam na pewno będą jakieś super fajne itemy, no i będziemy mogli mieć blaze rody, a to jest mega ważne, będziemy mogli robić potki, będziemy mogli robić dużo innych fajnych rzeczy, więc trzeba by tam po prostu pójść. O, to mi się podoba. Kwarc. To jest dużo expa, więc zbierzmy go koniecznie. I też bardzo fajny bloczek przecież kwarcu, więc pozbierajmy sobie ten kwarc, podekspimy, będziemy mogli zenchantować może następnym razem troszeczkę na lepszy poziom, bo to, co teraz zrobiłem, te dzisiejsze enchanty nie są wcale jakieś kozackie. Nie wiem, po co mi jest fortunka na łopacie, naprawdę. O, i glowstone. Okej, więc koniecznie go zbierzmy też, kurczę. Musimy zrobić jakiś most, więc... O, czy ja słyszałem gasta? Tak, słyszałem gasta! <laughs> Okej, nie jest wcale kolorowo. Musimy więc uważać, być czujni, bo on w każdej chwili może mnie zauważyć i stwierdzić, że to jest świetny pomysł zestrzelić dealera. Ale nie, to jest bardzo zły pomysł, panie Gaście, ja panu nie polecam tego robić, jestem bardzo niebezpieczny. Więc mam nadzieję, że on sobie zdaje z tego sprawę, a ja zbieram elegancko cały ten glowstone, jeden za drugim i będziemy mogli zrobić jakieś fajne lampiony dookoła domu. Myślę, że jest kilka fajnych konceptów na to, jak można urządzić tutaj się z glowstone'em. W sumie bardzo chciałbym wykorzystać w jakiś sposób ten piorunochron. Chciałbym zrobić coś, Co sprawi, że jak walnie piorun w ten piorunochron, to zostanie aktywowany jakiś bardzo bezsensowny nawet, ale jakiś śmieszny mechanizm. Myślałem, żeby zrobić coś takiego, że jeżeli walnie piorun w mój piorunochron, to na przykład rozświetli on całą okolicę lamp redstone'owych. Co o tym myślicie? Jeżeli masz jakieś inne fajne pomysły, na przykład na to, że mają grać jakieś notebloki, jakąś melodię czy coś, to napisz w komentarzu, bo chcę zrobić jakiś sygnał, który mi powie: okej, piorunochron zadziałał, nie walnął w mój domek, nie walnął w drzewo, tylko walnął w ten kawałek miedzi w ziemi. Okej, więc idziemy sobie, słuchajcie, w tą stronę teraz. Co my... O! Prawie spadłem! Prawie spadłem! Bardzo się wystraszyłem, ale dobra, jest git, jest git. I słuchajcie, wydaje mi się, że jedynym sensownym kierunkiem, żeby dalej iść, to jest właśnie ta twierdza, ale ja do tej twierdzy, jak mówię, dzisiaj nie chcę iść. Udało nam się dostać do Netheru, ale przyznaję, trochę się scykałem, bo jednak mam bardzo fajny ekwipunek, więc nie chcę go tracić, ale jednak nie jest na tyle OP, żeby się po prostu nie bać iść do twierdzy, no nie? Zwłaszcza mi zależy na przejściu tej twierdzy, ponieważ mega chcę robić potki, a zwłaszcza potkę do bycia odpornym na ogień, bo jeżeli będę odporny na ogień, to nie będę tak się bać Netheru, więc to jest bardzo proste i myślę, że warto by to przemyśleć. A teraz słuchajcie, to co nam zostało, to zrobienie domku dla, w sensie domku, pomieszczenia w naszym domku, bo tutaj będzie chyba iść dalej po prostu domek, to jest taki przedsionek, tutaj tych krówek nie będzie, tutaj zrobimy, a może tutaj zrobimy enchant, kurczę, nie wiem sam, ale tu chcę zrobić drzwi, które będą prowadzić do dalszej części domku, no i właśnie musimy to wykorzystać jakoś, żeby tutaj była przestrzeń dla Monaliska. <laughs> Jeszcze dwie kości, tak jest, to się przyda, no, pod kątem tego pieska, prawda? A tutaj trzeba będzie zrobić więcej, więcej miejsca. Słyszę cię, Monalisku, słyszę, jak skwierczysz, mały, ale kurczę, no nie mogę cię wypuścić, bo ty mi po prostu uciekniesz do tych krówek. Ja wiem, że ty chcesz do tych krówek, jesteś oswojony, jesteś bardzo grzeczny, ale jeśli chodzi o te krówki, to ci nie mogę ufać, niestety. Sorry, ja wiem, ja wiem. Bardzo, bardzo lubisz te krówki, ale no nie możesz za bardzo ich lubić, sorki. Też wiem, że chyba lisy nie atakują krów, atakują kurczaki, z tego co mi się wydaje, ale po prostu nie wiem, o co chodzi, ten lisek ma jakiegoś fiksa i po prostu biegnie do tych krówek i nie wiem, co inną chcę tam zrobić. Boję się, po prostu go uderzę, jak będę bić krówki czy coś. Nie chcę, żeby mi się plątał cały czas pod nogami, a jakby w tym on jest naprawdę dobry. Musimy teraz pomyśleć troszeczkę o tym, jak właściwie może wyglądać sala dla Monaliska. No bo Monalisek, kurczę, zasługuje na to, żeby żyć w luksusie. Przynajmniej takie jest moje zdanie. Nie wiem, co ty sądzisz. No jakby, come on, ma takie fajne imię i co on właściwie, co on ma w mordce? Co on tam je? Czekajcie, bo ja nie widzę. Wezmę lunetę do tego. Okej, on ma cały czas ziemię. On ma cały czas ziemię w buzi. Okej, to jest obrzydliwe, Monalisku. Mógłbyś już ją wypluć. Ale tak, mamy te bloki i w sumie mój pomysł jest taki, żeby ustawić w jakiś sposób, na przykład właśnie bazalt, nie, może nie tak, nie w ten sposób, tylko bardziej o tak, bazalt i na przykład właśnie te bloki kości, wykorzystać je jakoś razem. Czekajcie, może chyba ten bazalt, a może ten jednak bazalt.
Kurczę, naprawdę nie wiem. Ale zrobić taką kratkę. Co o tym sądzisz? Można napisać mi teraz w komentarzu i możemy zrobić też konkurs. Ogólnie, napisz mi pomysł w takim razie na podłogę i na to, jak możemy urządzić salę dla Monaliska. Wydaje mi się, że w sumie ta sala powinna być troszkę bardziej schowana, bo ten Monalisek, jak już się przekonaliśmy, naprawdę jest niegrzeczny i on ma ochotę przychodzić do tych krówek i nie wiem, czy je jeść. Raczej nie, bo chyba z tego, co mi wiadomo, liski nie jedzą krów. One wcinają kurczaki i chyba króliczki. Tak przynajmniej sądzę, bo znalazłem królicze mięsko na górze. <laughs> A królika żadnego nie spotkałem, tak tego chcę podkreślić. Właśnie, on bardzo rozrabia, musimy mu zrobić więc jakieś takie pomieszczenie, troszkę lekko zamknięte i jest mały konkurs, możesz mi napisać w komentarzu teraz pomysł, z czego możemy zrobić podłogę, z czego możemy zrobić ściany, co sądzisz o tej podłodze, możesz też dać znać, czy ona jest według ciebie fajna, albo jak według ciebie można ją zrobić jeszcze lepiej. Ja komentarze te będę przeglądać i najlepszy zostanie pokazany na następnym odcinku, jutrzejszym filmiku, ponieważ pamiętaj, że filmy są codziennie o 9:30 i myślę, że to będzie koniec tego filmu. Zostaw koniecznie łapkę w górę, jeżeli tego jeszcze jakimś cudem nadal nie zrobiłeś. Powiem ci, że nie zawiodłem się na tym netherze. Nasz spawn jest naprawdę ułożony w bardzo fajnym miejscu. Szkoda tylko, kurczę, że jestem jeszcze nieprzygotowany do wyprawy na twierdzę, ale tak naprawdę wystarczy zebrać kilka śnieżek. W sumie właśnie, czy ta fortunka będzie mi jakoś pomagać z zbieraniu śnieżkami? Nie mam pojęcia, możemy się przekonać. Więc ja się przygotuję do tej wyprawy. Jeżeli chcecie, to możemy tam skoczyć. Ja na pewno chcę, ponieważ bardzo mi zależy na tym, żeby zrobić potkę. Jedną potkę w szczególności. Chodzi mi o potkę odporności na ogień, ponieważ jeżeli będę odporny na ogień, to kompletnie się nie będę bać podróżować po netherze, a o to mi chodzi. Więc ja, słuchajcie, zobaczę, jak tym śniegiem to wygląda. Zbierzemy, mam nadzieję, już wkrótce wszystko, co potrzeba, a tutaj, kurczę, mamy, może to jest Cyryl. Raz, dwa, trzy. Cyryl! Bam! Mamy Cyryla, moi mili. Jej! Więc mamy happy end, zbieramy śnieżki, mamy Cyryla. Niestety nie wypada więcej tych śnieżek, ale w sumie whatever i tak tego śniegu jest pełno. Ja się tam żegnam, zostawcie łapkę w górę za Cyryla. Widzimy się już jutro o 9:30. Jeżeli jeszcze nie masz powiadomień włączonych na kanale, tego dzwoneczka obok guziczka subskrybuj, który też powinieneś kliknąć już dawno, no to koniecznie włącz powiadomienia, a jeżeli powiadomienia się nie działają, bądź po prostu nie masz kont na YouTubie lub zapominalski jesteś, to ustaw sobie budzik na 9:30, napisz, czy się widzimy już jutro, a ja ci życzę miłego dnia i jaram się Cyryla. Trzeba zrobić jednak pomieszczenie najpierw dla Monaliska, a potem jakąś budę dla Cyryla. Siema, do jutra. Od zawsze jak we mgle szukam cię, lecz ciągle trafiam źle. Albo kości nie mam, albo nigdzie ciebie nie widzę wciąż.